Ściana tunelu dla pieszych i rowerzystów przy ulicy Grunwaldzkiej zmienia się diametralnie. Niestety dotąd nie cieszyła oczu, bowiem była bez przerwy zamalowywana przez pseudoartystów. Teraz zdobił ją będzie wizerunek miasta.
Jest to wizja średniowiecznych Kielc i ma na celu poprawienie estetyki tego miejsca. Jak widzimy, tutaj naokoło jest nabazgrolone sprayami, a dzięki tej pracy trochę ożywimy tą ścianę.
Karol Maziarek z Warszawy jest zwycięzcą konkursu pod hasłem „Sztuka uliczna sztuką z przekazem”, który zorganizowała Komenda Straży Miejskiej w Kielcach przy współpracy innych miejskich jednostek. Nagrodą była możliwość przeniesienia projektu swojej pracy na ścianę. Niezbędne materiały zapewnił organizator przedsięwzięcia.
Maluję od przeszło dwudziestu lat. Jest to mój pierwszy konkurs, który wygrałem. Zazwyczaj nie biorę udziału w żadnych takich konkursach, ale skusiła mnie nagroda i, i chęć zobaczenia w końcu Kielc, bo nigdy tutaj nie byłem.
Tak ściana tunelu ma wyglądać po zakończeniu prac. Jeśli dopisze pogoda, mural można będzie podziwiać najpóźniej od soboty.